Konfederacja zaznaczyła swoją wyraźnie odrębną opinię, stanowisko, którego nie podziela większość obecna parlamentarna. Ta większość, również rząd, mówi o wolności, demokracji, podczas kiedy my mówimy przede wszystkim o suwerenności i bezpieczeństwie. Dziś z satysfakcją notujemy, że także i z ust pana premiera słowo suwerenność padło nie jeden raz, no ale niestety praktyka, fakty dokonane nie mają pokrycia w tej retoryce. Prosiliśmy o to, by nie stwarzać faktów dokonanych. Zaliczam do nich na przykład przekazanie placówki quasi-dyplomatycznej gościom z zagranicy. Wątpliwe jest tu wszystko. Przede wszystkim pytanie, czy sam pan premier musi angażować się w tego typu działania. A jeśli już stwarza się tego typu fakty dokonane, bardzo prosimy nie stwarzać iluzji jedności. Nie ma jedności pełnej wspólnoty poglądów w kwestii aktualnej sytuacji, w kwestii stosunków polsko-białoruskich, polskiej polityki wschodniej.
Szanowni Państwo, dzisiaj, co potwierdzili też eksperci obecni na spotkaniu, scenariusze na Białorusi wykuwają się w trójkącie Rosja, nomenklatura rządząca i opozycja. I to jest opozycja, czy właściwie emocja społeczna, która jest na Białorusi opozycyjna wobec Łukaszenki. I to, co trzeba zauważyć dzisiaj, to fakt, że cały Zachód, ze Stanami Zjednoczonymi włącznie, traktuje Moskwę jako ten obszar, który powinien rozwiązywać problemy na Białorusi, czy powinien w jakiś sposób ten temat traktować jako swój własny. Zwracaliśmy na to uwagę poprzednim razem i zwracaliśmy uwagę na to, że Polska nie może skazywać się na bezalternatywne działanie w sprawie Białorusi. To znaczy, że nie mając wpływu na Moskwę, musimy mieć wpływ, starać się mieć wpływ na pozostałe dwa czynniki, czyli z jednej strony to, co rząd robi w tej chwili, ale te opozycyjne nastroje, ale nie tylko, ale i na nomenklaturę rządzącą dziś na Białorusi. Nie możemy sobie zamykać furtki do rozmów z taką władzą białoruską, jaka po prostu będzie w najbliższym czasie tam jeszcze rządziła. Zwłaszcza, że mamy bardzo ważne tematy właśnie suwerenności białoruskiej, polityki gospodarczej, a zwłaszcza praw Polaków mieszkających na Białorusi, naszej mniejszości narodowej na Białorusi. I kolejny aspekt, na który zwróciliśmy uwagę, to aspekt wykorzystania obecnej sytuacji do tego, żeby nacisnąć na Republikę Federalną Niemiec w kontekście Nord Stream 2. I to jest bardzo dobry moment, żeby Niemcy, w których wewnętrznej polityce pojawiły się pewne rysy dotyczące Nord Stream 2, tego gazociągu, skrajnie niekorzystnego dla naszych interesów, żeby Niemcy zrewidowały swoją politykę. I zachęcaliśmy do tego, wzywaliśmy do tego nie tylko rząd, ale również opozycję z Platformą Obywatelską na czele, żeby swoich kanałów wpływu użyła, by torpedować w tej kontekście, w tej sytuacji Nord Stream 2.
Szanowni Państwo, mieliśmy kolejne spotkanie, na którym usłyszeliśmy bardzo ciekawe analizy ekspertów rządowych, analizy dotyczące strategii tworzonych w innych stolicach, stolicach innych krajów. I mieliśmy też przedstawione działania rządu. Natomiast nie było elementu łączącego te dwie prezentacje, czyli nie usłyszeliśmy, jaka jest strategia rządu, z której te działania powinny wynikać, zwłaszcza strategia w kontekście planów innych stolic, planów na rozwiązanie problemu, który mamy obecnie na Białorusi. Jest to dosyć istotne, bo brak odpowiedzi na pytanie o strategię tworzy niebezpieczne wrażenie nas jako Konfederacji, że rząd nie ma strategii, że działania rządu redukują się to tylko do jednego elementu, do elementu emocji społecznej, które mają miejsce na Białorusi i brak jest przygotowania na różnego rodzaju scenariusze od Anschlussu Białorusi do Rosji przez faktyczną realizację Związku Białorusi i Rosji, aż po wymianę nomenklatury politycznej na Białorusi, czy zmianę władzy, aż po scenariusz wydaje się chyba najbardziej prawdopodobny, czyli utrzymanie władzy przez prezydenta Łukaszenkę i uzależnienie się jeszcze większe od wpływów Rosji. Bardzo ubolewamy z tego powodu, że takiej strategii rządu polskiego nie ma, albo przynajmniej nie została nam na tym tajnym spotkaniu przedstawiona. Czy mają Państwo pytania? Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.